Siemanko, charakternym oczywiście. Pisaliście mi y, tam parę osób, że no mam prawie trzydzieści lat i że mam, y, że dosyć dobrze wyglądam na ten, na ten wiek. No słuchajcie, też y, kwestią to, że całe życie sport plus zdrowe odżywianie, ale też jakieś różne ziółka i na przykład no do kąpieli sobie sam na przykład robię takie coś. I nie zawsze robię te same ziółka, ja sobie zmieniam po prostu. Tak jak czuję po prostu według poczucia mojego, ale oczywiście na przykład tu mam chyba ziele skrzypu, o ile się nie mylę. Tak, na pewno ziele skrzypu jest. Jest yy, mniszek lekarski, trochę rumianku i, poda- i na pewno sól himalajską sobie trochę dorzuciłem. I teraz słuchajcie, no biorę sobie coś takiego, zaparzam. To to yy, wsypałem te ziółka i już raz się kąpałem, zalałem drugi raz wrzątkiem, yy, gorącą wodą i drugi raz się parzyło. No i wczoraj, i dzisiaj się znowu w tym wykąpię, bo też nie codziennie, tylko na przykład stosuję, że co trzeci dzień powiedzmy yy, się w, tak, w takich ziółkach wykąpię i no też mnie często pies mój liże tu po buzi i zaś mi wychodzą jakieś tam chrostki, dlatego właśnie lubię się wykąpać w ziołach i też takie fajne. Gdzie ja to miałem? Mm, mm, mm. No nie, nie mam chyba tego. No nie mam. Ale jest to tak zwane czarcze żebro. I kiedyś na wsiach i ogólnie kiedyś było właśnie wierzyli w takie coś, że jak są w domu duchy, złe moce, to ludzie się kopa- kąpali w czarczym żebrze. Ktoś jak miał króliki, ja jakby nie czekiem miałem króliki i chodziłem zawsze na łąkę i to się nazywało żeberka. I się zrywało takie, takie tam, no nie, nie wiem jak to, o, cyk, takie listki są. I my na to mówiliśmy żeberka i karmiliśmy tym króliki. I zobaczcie, jak, jakie króliki miały czyste mięso. Jakie było... Mięso królika jest bardzo czyściutkie. Tak samo yy, mięso sarny jest czyściutkie i, i jest bardzo zdrowe. Bo, no, człowiek też y, głównie powinien się odżywiać warzywami, roślinami i niekoniecznie mięsem. Mięso to, to się powinno jeść raz na jakiś czas. Y, wiadomo, no, każdy tam je jak je i no, to jest jego prywatna sprawa, ale tylko mówię właśnie, o, i na przykład też amol. Amol jest bardzo, jest bardzo zdrowy. Ja czasami tak dla zdrowotności, nawet jak mi nic nie zalega, to sobie taką, powiedzmy, parę kropli amolu sobie wezmę w taką nakrętkę, a jeszcze trochę sobie żałowo. I, i, i sobie dygnę na przykład.
I zaraz przeczyszcza trochę cały układ tutaj oddechowy. Jak komuś na przykład się ciężko oddycha, czy ma zatoki zawalone, czy, czy tam ma katar, czy, czy ma tak jak ja mam na przykład tam alergię na kurz, na takie rzeczy, tak porobię trochę w kurzu. Tak dzisiaj tak miałem trochę takiej roboty, że tak powiem, porządkowej, no to jak sobie taki amol pociągnę, tak jak teraz, no to jest, jest takie, no inaczej, lepiej się oddycha. Tak samo jak się wypije ten amol, no to i żołądek lepiej pracuje. Yy, tak samo nawet amol, jak mam na przykład tu jakąś chrostkę i zatnę się zaraz przy goleniu, to wezmę, namoczę sobie i przyłożę sobie ten, tym amolem po prostu yy, do, do, do buzi i posmaruję. No wiadomo, że to trochę szczypie, ale jest fajne, dobre. I o, tu na przykład mam, zrobiłem sobie parę dni temu, do nocy siedziałem i to robiłem. Jest tu syrop na odporność. Bardzo, bardzo będzie dobry ten syrop. Taką sobie zrobiłem swoją mieszankę. Ale chyba mam zapisane, co dokładnie tu dałem, bo nie pamiętam. Mm. Moment. Ja tu mam trochę zapisków. Syrop na odporność. To tu dałem tak. Cebula, skrzyp polny, korzeń pokrzywy, mniszek lekarski, sto mililitrów soku z pigwy, miód gryczany. I tak tu sobie napisałem proporcje wedle poczucia, bo tak daję wszystko jak czuję na oko, nie mam jakiś tam na oko te, które widzę, a nie na te, które nie widzę. Chociaż na te, te które nie widzę, czasami widzę więcej. Kumaci zrozumieją, o co chodzi i ci, co coś tam wiedzą, to będą wiedzieli, o co chodzi. I właśnie robię sobie tak, jak, jak czuję. I no tutaj jest trochę tych y, trzy główki czosnku chyba tu dałem, cztery cebule albo pięć cebul. I ten wywar z cebuli też tutaj wlałem razem z tym. I potem miód dałem gryczany, prawie pół słoika. Gdzie mam tu w ogóle miód? Nie mam, na dole mam. Bo mi się skończył. Ale dałem pół słoika miodu gryczanego, ale też dałem sok z pigwy, bo też jest na odporność. I wam powiem, no, że tak jak ja kiedyś też miałem problemy właśnie z jelitami, yy, jadłem też yy, z marketów te żarcie, nie byłem świadomy niektórych rzeczy, co mi dolega. I też tam jeszcze jedna była taka sytuacja, co, co, co... ale to nie będę o tym mówił. No ale, ale odczuwałem to mocno, że jak gdy miałem chore jelita, Spadła mi odporność. Byłem non-stop chory, przeziębiony i no naprawdę czułem się fatalnie. Czułem się bardzo źle, nawet, nawet mi się kiepsko myślało, bo jelita są tak zwanym drugim mózgiem i to będę powtarzał, jest to umysł fizyczny. I stosując sobie taki syropek, powiedzmy, ja na przykład jak, na razie mam jeszcze inny, który sobie zrobiłem, ale yy, i, i powiedzmy piję go, robię tak, łyżka w jeden dzień, po trzech dniach dwie łyżki, znowu po trzech dniach kolejnych trzy łyżki. I potem robisz tak, że to spada z powrotem, taka piramida, że po, bierzesz te trzy łyżki i potem znowu trzy dni, sześć łyżek, yy, przepraszam, trzy, trzy, trzy dni pierwsze, jedna łyżka. Kolejne trzy dni do sześciu, jedziemy dwie łyżki. Kolejne od sześciu do dziewięciu dni, trzy łyżki. I potem schodzimy w dół tak samo jak wchodziliśmy w górę. W, te, w tych samych proporcjach. No i potem już przez jakiś czas w ogóle nie muszę tego stosować, bo czuję się dobrze, czuję, że moja odporność też się sama rozbudowuje w organizmie i się sama broni. Mój organizm się sam broni, ale też jak na przykład zjem coś niezdrowego, no to gdzie mi daje sygnał mój organizm? Powiedzmy, ja na przykład zjem chipsy i na drugi dzień mi wyjdą syfki gdzieś tu na buzi. Po co? Dlaczego na buzi? Po to, żebym widział od razu, że zjadłem coś, co mi zaszkodziło i mój organizm wypycha toksyny. I, i no po prostu organizm się broni. I tak to mi nic nie, nie, nie wychodzi, nie mam nic za bardzo. Czasami jak mnie pies poliże, a zacząłem się przy goleniu i czasami pies tam zgnojony trochę przyjdzie uświniony, no to potem mi coś tam wyłazi. Ale nie, ale tak, żeby mi syfki wychodziły, to przeważnie jak coś mocno osolę sobie, dodam dużo soli. Czasami wiadomo, zjem sobie jakieś ciastko, czy tam y, jakieś chipsy, to też dawno nie jadłem. No i przynajmniej wiem, że mój organizm się broni i wypycha toksyny. Także każdemu polecam zrobić sobie taki syrop. Zobaczymy, bo ja to zrobiłem przez wczoraj chyba. Zobaczymy, jak to pachnie w ogóle. O! A! To jest to! Bardzo mocno czuć czosnkiem. No i taką łyżkę, ale to na razie sobie zostawiam w tym, niech to sobie tutaj i sobie potem w małe słoiczki rozleję i, i w małe buteleczki, bo czasami też kom, komuś po prostu da, daję yy, trochę takiego syropu, żeby sobie odporność wzmocnił.
I polecam to każdemu zrobić. Jak sobie takie coś zrobicie, będziecie tak stosować, ale właśnie ważne jest to wprowadzanie tego w organizm. Pierwsze trzy dni jedna łyżka. Po trzech dniach do sześciu dni dwie łyżki. Powiedzmy rano i tam pod wieczór po posiłku. I właśnie zawsze zjeść to sobie wziąć po posiłku. I potem od sześciu dni do dziewięciu dni brać sobie trzy łyżki rano, po południu i wieczorem po posiłkach, czy tam do posiłków. I ja tak robię. Każdy jest inny i nikogo tutaj nie namawiam do niczego, że, że mają to stosować, ale nie namawiam, ale polecam, bo sam na sobie sprawdziłem i, i działa to. I mój organizm naprawdę to odczuł dosyć mocno. I tak samo tam jeszcze parę innych osób. Na pewno też yy, zobaczcie sobie stary przepis, no to jakiś stary przepis jest właśnie, że cebula, czosnek i miód. No tylko, że ja sobie jeszcze wzbogacam, ale dobieram sobie tego typu zioła, które na przykład są i yy, antywirusowe i też jak na przykład dałem skrzyp polny, a skrzyp polny jest antyba- przeciwbakteryjny też, yy, gdzie czosnek też jest bardzo, bardzo silny, ale skrzyp polny jest typowo, czytałem właśnie gdzieś, bo ja też no, nie, nie mam tej wiedzy w głowie po prostu tak całej, znikąd, tylko też czytam o tym. I tak jak już wcześniej wspomniałem, że pracowałem w firmie gdzie by, z, nasi- z nasionami i tam też był cały przedział, gdzie były zioła, nasiona ziół i, i też sobie czytałem czasami, co, które są na co. I jest to bardzo, bardzo, wam powiem, przydatna wiedza, bo nie trzeba kupować leków yy, i ładować w siebie tej całej chemii. No, dlatego wam mówię, bo kilka osób mi pisało, że jak to robię, że wyglądam tak, a mam prawie trzydzieści lat, a wyglądam na mniej, to wam też mówię, że przede wszystkim zdrowe odżywianie, uprawianie sportu. Uprawianie sportu mi towarzyszyło całe życie. Zdrowe odżywianie niekoniecznie, bo również y, kiedyś byłem nieświadomy tego, co jest w jedzeniu i jadłem wszystko, i, ale też dużo jadłem na przykład nasion strączkowych, typu fasola, trochę dużo ryżu jadłem, kaszę jaglaną jadłem też dużo. Przy budowaniu masy przeważnie takie rzeczy, bardzo, bardzo to dużo jadłem tego, no ale też kupowałem sobie piersi z kurczaka w, po tych, tych dużych sklepach i no i, i nie było to dobre. Nie był to dobry, do, dobry wybór. Tak samo wołowinę kupując tam, że tak powiem, no też yy, Mój organizm mi cały czas mnie informował, że coś jest nie tak, bo mnie to ciągle coś tam lekko, nie był to mocny ból na przykład na początku, był to lekki ból też, nie? Ale no z czasem człowiek się przyzwyczaja do tego bólu i nawet po jakimś czasie ty się przyzwyczaisz do tego bólu i nie będziesz go tak czuł tak bardzo. I też wam powiem, warto jest sobie nakupić ziółek. Tutaj też dziękuję wam, tym, którzy mi tam wpłaciliście jakieś tam pieniążki, bo tam ktoś mi wpłacił do Tofika, to kupiłem mu taką linkę i kupiłem mu jedzonko, bo też czekam za pieniążkami z zusu. I nakupiłem sobie też ziół, które są, że tak powiem, bardzo ważne i przydatne. No tutaj wam też pokażę, no trochę tutaj mam tego, tu mam też do góry, tutaj na dole tak, takie różne ziółka są i antywirusowe, i, i bakteryjne przeciw, i na trawienie, i na oczyszczenie organizmu. I nawet jeżeli ktoś pali papierosy i chce rzucić palenie, też idzie dobrać zioła tak, żeby nie czuć głodu tytoniowego, tego nikotynowego, nie wiem, papierosów nigdy nie paliłem. I naprawdę warto jest poczytać, bo ja też nie, nie gadam wam tego, że tak powiem, wyssane, wyssane z chuja, tylko po prostu gdzieś to wyczytałem i to czytałem w książkach. I ludzie starsi też mi dużo mówili, tak jak mam na przykład mama moja ma prawie sześćdziesiąt lat, ona nigdy nie była szczepiona, bo jak była mała, była chora, coś tam i nawet nigdy nie miała szczepienia. I żeby ona miała grypę czy, czy przeziębienie, to bardzo rzadko. Jedyne co ma to żylaki na nogach, na nodze, gdzie też właśnie pije ziółka teraz i też będzie robić sobie okłady z innego tam zioła. Yy, będzie robić sobie okłady takie na to, żeby to ściągło tą opuchliznę. Tak samo mój przyjaciel, pan Marian, ma osiemdziesiąt dwa lata i nigdy w życiu nie był szczepiony na nic. I ogólnie lubił sobie wypić przez całe życie. Tak nawet bym powiedział, że trochę przesadzał czasami z alkoholem, ale zawsze był kulturalny, miły, a jak trzeba było komu, komuś wygarnąć albo przypierdolić, to i przypierdolił. Ale zawsze była kultura, przepraszam, dziękuję. Ma facet osiemdziesiąt dwa lata. Yy, był to sąsiad mojego ojca. Jest, yy, bo ojciec mój nie żyje, pan Marian ma się całkiem dobrze. Jest yy, w domu opieki, że tak powiem, i jeżdżę go odwiedzać w miarę możliwości. I taką atmosferę, jak oni tam mają, to ja wam powiem szczerze, ja w wieku, jakbym był takim, wolałbym chyba być w takim domu opieki, niż mieszkać powiedzmy samemu, bo tam też yy, mają yy, i pomoc medyczną, wszystko, tylko że pan Marian naprawdę, wam powiem, że ma osiemdziesiąt dwa lata, a rozmawia się z nim jak, Z, z człowiekiem bardzo inteligentnym, bardzo mądrym, na wysokim poziomie intelektualnym, gdzie większość w tym wieku ludzi, którzy nie, nie dbała o zdrowie, jedli co popadnie, bo pan Marian zawsze jadł tyle, ile potrzebuje. Nie jadł nigdy więcej. I nie, nie obżerał się. Nigdy papierosów też nie palił. I jest złotym człowiekiem. Naprawdę jest tak w porządku, że to nie mieści się w głowie. Lubię tam do nich jechać, do tego domu opieki tam i porozmawiać z nimi, bo tam też są naprawdę bardzo fajni ludzie. Bardzo, bardzo, naprawdę bardzo fajna atmosfera, mimo swoich, y, y, że tak powiem, swojego wieku. Y, tam jest na przykład ktoś na wózku inwalidzkim, schorowani ludzie. Jest taki pan, który nie mówi. I przecież jak ja tam jadę, to wiecie, i, ile ja tam się naśmieję, nauśmiecham i pożartuję sobie z nimi, to wam powiem, że wy młodzi, my młodzi narzekamy o wiele więcej niż oni. Naprawdę, oni potrafią się cieszyć życiem, mimo takiego wieku i takiej sytuacji, w jakiej są, to potrafią się cieszyć życiem i potrafią być pogodni i weseli. No, wiadomo, że na pewno nie, nie cały czas, bo, ale na, naprawdę może kiedyś mi się uda właśnie, bo pojadę po pana Mariana, bo do, do przyjaciela chciał jechać, żebym go zawiózł i może mi się uda, to bym może nagrał filmik na temat szczepionek. Pan Marian by powiedział, by się wypowiedział w tym temacie, że ma osiemdziesiąt dwa lata, nigdy w życiu nie był szczepiony. Ja nawet nie pamiętam, że pan Marian miał jakieś y, gorączki, grypę, cokolwiek takiego. A znam go od dziecka, bo nawet pan Marian mnie uczył rysować. I, i to pamiętam, jak byłem mały. I no naprawdę wa- warto jest y, słuchać właśnie ludzi starszych, którzy żyli kiedyś, którzy ci coś powiedzą na temat y, y, ziół, na temat y, grzybów, na, na wiele tematów, na każdy temat można poka- po-, porozmawiać z panem Marianem. Naprawdę traktuję go jak, jako przyjaciela i, i takiego mądrego, bardzo inteligentnego, którego warto zawsze wysłuchać. I no i to było na tyle, bo chciałem wam właśnie powiedzieć o tym syropie na odporność i o płynie, który stosuję do kąpieli. Aha, płyn do kąpieli jak stosuję, to moczę się w wannie z tym płynem i nie używam wtedy żadnego mydła, żadn-, nic, nic więcej nie używam. I na koniec kąpieli wymoczę się w ciepłej wodzie, na koniec kąpieli spłukam się zawsze chłodną wodą i no po prostu, nie będę teraz tego tłumaczył, nie chce mi się. Zawsze się spłukam wo-, chłodną wodą i po prostu jest lepiej. Także pozdrawiam, już nic nie będę nagrywał teraz przez weekend. Trochę też chcę, z, że tak powiem, z moimi przyjaciółmi spędzić czasu. Dawno się nie widzieliśmy też, czy dawno? No kilka dni, ale dla mnie to jest dawno, bo, bo przeważnie żeśmy się codziennie kiedyś widywali, ale tak, taka sytuacja teraz jest, no, że nie ma takiej możliwości. No i też mam dosyć dużo zajęć właśnie z tymi ziołami.
Ale no jutro niedziela, to, to też wszystkim życzę miłego weekendu i, i miłej niedzieli. I pozdrawiam wszystkich, których warto pozdrowić. Nikogo więcej. <laughs> I miłego weekendu dla wszystkich dobrych ludzi, pogodnych, uśmiechniętych. A dla tych, co nie są uśmiechnięci, to zróbcie coś, żebyście się <laughs> uśmiechnęli i żebyście się cieszyli życiem, bo narzekacie na, czy bardzo często, że macie takie problemy czy takie, a przejedź się powiedzmy na Ojom w odwiedziny, jak ja jeździłem do przyjaciela kiedyś i widziałem ludzi, którzy umierają, którzy są ciężko chorzy i wtedy sobie uświadomiłem, że ja nie mam żadnych problemów, żadnych, bo chodzę, żyję, oddycham, M- mogę, mogę wszystko tak naprawdę, bo, bo jestem zdrowy. Może nie na umyśle <laughs> do końca, ale, ale nikt, nikt nie jest do końca normalny, nie ma ludzi, do, nie ma ludzi normalnych do końca i, i tak jest moje zdanie. Trzymajcie się i pozdrawiam.